O kurwa.
Oh my God!
It was at this moment he knew. He fucked up.
No to ładnie. Dzień dobry.
No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
Mówiłem, że ja tego nie chcę
A kto prowadził bus? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem, że...
Kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać.
Pani policjantko, jaki mandacik mi dzisiaj wystawisz się?
Zróbmy sobie fotę, wrzućmy ją na fejsa, niechaj ludzie widzą, jaka jesteś piękna.
Nawet nie wiesz, stary, jak ci współczuję. A nie mówiłeś, kurwa, że jesteś tym? Youtuberem? Chuj, zobacz, ilu motocyklistów jeździ bez.
Ty też robisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół.